Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Moim i Państwa oczywiście dzisiejszym gościem jest radny Polski 2050, radny wojewódzki, pan Stanisław Jurcewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie Stanisławie, jak ja mam się do pana zwracać? Bo ja lubię mówić do pana, panie senatorze, bo nie możemy o tym zapomnieć, że przecież nie tak całkiem dawno był pan jeszcze senatorem.
Pani redaktor, to już jest pani wybór, jak pani chce się zwracać w tej rozmowie, zatem pozostawiam to pani.
To ja będę mówiła do pana raz tak, raz tak, bo dzisiaj występuje pan w naszym studio w charakterze radnego wojewódzkiego i chciałam teraz powiedzieć Platformy Obywatelskiej, ale to nie jest prawda.
Nie od pewnego czasu mam zaszczyt i tą niezwykle, myślę, ważną reprezentować formację, jaką jest Polska 2050 Szymona Hołowni. Natomiast historycznie ta pomyłka była uzasadniona. No niemniej w życiu bywają takie sytuacje, że no, reprezentujemy czasami inne ugrupowanie.
Ale ja zapytam, tęskni pan?
Ja myślę, że no, 22 lata formacji, którą opuściłem, zdecydowałem się. Nie jest to prosta decyzja, łatwa decyzja. Do tej pory jeszcze z taką przyjemnością słyszę i utożsamiają mnie mieszkańcy w niektórych powiatach z moją poprzednią formacją. Natomiast no, są pewne zasady w życiu, według których myślę w życiu prywatnym, w polityce czy w życiu politycznym człowiek się kieruje. No i jeżeli nie może znaleźć jakiegoś wspólnego języka w sprawie dla mnie ważnej, no to postanowiłem podziękować, życzyć sukcesów mojej byłej formacji Platformie Obywatelskiej, czy też teraz Koalicji Obywatelskiej. To podjąłem taką decyzję. A ponadto chciałem bardzo wesprzeć trzecią drogę, ponieważ przed wyborami, nie tak jak teraz po wyborach, czasami jest wiele głosów, wiedziałem, że wejdą. Nie. Ja się zdecydowałem brać udział w trakcie wyborów z listy, nie oczekując nie wiadomo jakich prestiżowych miejsc. Chciałem po prostu
Tę listę wzmocnić.
i żeby wygrała opozycja demokratyczna, gdyż uważałem, że bez trzeciej drogi nie będzie możliwości stworzenia rządu opozycji demokratycznej tych komitetów.
Panie senatorze, ale uważa pan dzisiaj z perspektywy czasu, że był pan tą wartością dodaną do tej listy?
No nie mnie osądzać. To, co mogłem, jak mogłem wesprzeć tą listę, aczkolwiek uważam, że każdy głos na liście Trzeciej Drogi był potrzebny, aby mogła ta formacja być w koalicji rządzącej obecnie Polską.
Po czasie okazało się, że jest pan jedynym radnym w Sejmiku Województwa Dolnośląskiego reprezentującym Polskę 2050.
No i czynię to z przyjemnością i staram się aktywnie też spożytkować ten czas, który i reprezentując Polskę 2050 na rzecz naszych mieszkańców, na rzecz Wałbrzycha, powiatu wałbrzyskiego, ale nie tylko, i pozostałych powiatów, gdyż one wymagają wsparcia.
A w jakim zakresie?
No na przykład, pani redaktor, myślę, że okres pandemii naprawdę poczynił ogromne szkody, ale też ogromne szkody, jeśli chodzi o dzieci. Ja mam trójkę, wiem, co to znaczy, jeżeli dziecko jest chore. Jako rodzic myślę nawet tak, że wolałby człowiek być chorym, niż ta pociecha, to szczęście, które mamy, i dlatego złożyłem wniosek do budżetu województwa.
Trójka dzieci i jeden wnuk.
Tak, wnosił jeden, no niestety na razie jeden. Złożyłem do budżetu województwa dolnośląskiego na 2024 rok wniosek dotyczący wsparcia opieki publicznej dotyczącej badania autyzmu. W jak najwcześniejszym stadium zakup narzędzi do tego badania, ponieważ są to publiczne podmioty, które badają, w każdym powiecie one są. Zawnioskowałem o 720 tysięcy po konsultacji z fachowcami tutaj z naszego terenu, aby zakupić narzędzia, aby przeszkolić pracowników do w miarę jak najszybszego diagnozowania autyzmu. Jest to niezwykle ważne, dlatego że okazuje się w tych rozmowach, które prowadziłem, żeby temat zgłębić, że po pandemii, przypomnę jeszcze raz, naprawdę wymaga to bardzo wczesnego wykrywania i żeby leczenie czy postępowanie już w tym wieku dawało jakieś skutki pozytywne, żeby nie pogłębiało się, tym lepiej.
Im wcześniej, tym lepiej.
I muszę powiedzieć, że będziemy dalej to kontynuować i to dotyczy, jeszcze raz podkreślę, wszystkich placówek w powiatach. Dlaczego? Dlatego, że takie badanie, <clears throat> które jest przeprowadzone nie przez publiczną służbę zdrowia, nazwijmy to ogólnie, tak? W tym sensie przez placówki psychologiczne, no to jest koszt jednego badania 800 zł. Ja myślę, że to jest spory. A uważam jako rodzic,
Tak. Ta wnioskowana kwota, ona się znalazła w budżecie województwa, więc powiatowe, miejskie poradnie będą w te pieniądze zaopatrzone i jest to sukces niewątpliwy pana radnego.
tak. Ja myślę, że to jest ważne, natomiast są to placówki prowadzone przez powiaty, nie tylko, mają na myśli no, na przykład powiat wałbrzyski, ale sądzę, że znajdzie się rozwiązanie praktyczne, które umożliwi tym korzystania z tych środków dla tych dzieci.
Autyzm, panie senatorze, to nie jest jedyna przestrzeń, którą się pan interesuje, bo wielkim sukcesem także były pieniądze na in vitro. Byłam wtedy w trakcie obrad tej sesji i wiem, że się bardzo panu cieszył. Ten program został przegłosowany i pieniądze się na in vitro znalazły.
Znalazły się w budżecie, mogą korzystać samorządy, bo wie pani, zastanawiam się też, drodzy państwo, tu chodzi o coś dla nas, dla bardzo wielu, bo nie każdy czasami, no właśnie może mieć to szczęście w życiu. Ja też uważam, że między innymi bardzo spaja rodziny, no dziecko. No trudno mi sobie wyobrazić, ja miałem troje dzieci, żeby pozbawić szansy. No a zadziwiającym jednak było, że <clears throat> do pewnego momentu z uporem radni Prawa i Sprawiedliwości, radni PiSu odrzucali te nasze wnioski, no ale przyszła jakaś refleksja.
No to względy ideologiczne chyba, panie radny.
Wie pani co? Dziecko to nie jest ideologia. Dziecko to jest dla wielu szczęście, oczekiwanie i no, trudno mi jakby jeszcze bardziej to opisać, tak? To jest coś, na co nieraz czekają małżeństwa, rodziny latami. Przecież to nie jest przymus. Jaka to jest ideologia? A już powiedziałbym, nazywanie to produkcją. No dla mnie jest to nie do przyjęcia. We mnie się budzą bardzo duże emocje, jeżeli słyszę niektórych przedstawicieli parlamentarzystów PiSu, którzy w ten sposób się wyrażają. Znaczy nie podzielam tego poglądu, to nie jest przymus, to jest ogromna szansa. A po drugie, proszę Państwa, my się starzejemy jako społeczeństwo. Jest ogromna depopulacja na Dolnym Śląsku w niektórych powiatach. Na co dzień Państwo nie muszą się tym interesować, ale jest coraz mniej się rodzi dzieci. Ale co to oznacza? To w perspektywie oznacza mniej rąk do pracy. Większe środki na emerytury, na renty. Kto na to kiedyś w przyszłości? A chcemy, żeby nasze dzieci też i te, które z in vitro się urodzą, no jednak miały szansę w tym zakresie. Także nie rozumiem. Natomiast konsekwencja wszystkich radnych opozycyjnych, 18, którym też jestem, mimo że zmieniłem klub, trochę zażartuję, pani redaktor, jak pani wspomniała, jestem jednoosobowym klubem w cudzym słowiu, tak?
Dwukrotnie przecież nie zagłosowaliśmy za zmianami w budżecie, nie budżetem. Były to kłamstwa, które na nas były przenoszone w sposób mało, powiedziałbym, parlamentarny, mało kulturalny. Byliśmy, <clears throat> bo budżet był. My nie godziliśmy się na niektóre wydatki, a na przykład brak pieniędzy na in vitro. Ale koniec wieńczy dzieło. Cieszę się, że niektórych pojedynczych radnych no, ogarnęła refleksja i danie szansę tym ludziom.
Niektórych radnych Prawa i Sprawiedliwości, tak.
Na szczęście PiSu. Tak, bo opozycja była tu praktycznie jednorodna, jednolita i że ten program jest. To jest szansa dla wielu.
A w jaki sposób te pieniądze będą teraz rozdysponowywane?
Jest odpowiednio przygotowany program przez Zarząd Województwa. I tam mogą sięgać gminy, powiaty, no z naszego terenu, o ile dobrze pamiętam, to powiat kłodzki na przykład, prawda? Także jest dostęp do szczęścia tak naprawdę dla niektórych.
Ale dostępem do szczęścia będzie także telesenior.
No widzę, że <laughs> pani redaktor no, ma dobre rozeznanie, jeżeli chodzi o funkcjonowanie sejmiku i się cieszę i chcę za to podziękować, bo proszę państwa, niestety w ostatnich wyborach do sejmiku była bardzo mała frekwencja głosujących. Natomiast sejmik no, dysponuje środkami dosyć znacznymi. W tym roku to jest ponad, w tym roku, mam na myśli rok 2024, to jest ponad 303 miliardy. 3 miliardy. I tak, złożyłem wniosek, który no, czekał na wprowadzenie do budżetu 3 lata, a czekał, mówię, dlatego, że składałem przez no, praktycznie 5 lat, żeby opracować tu, proszę Państwa, tu są te dokumenty, które złożyłem właśnie, tu jest o tych dzieciach z autyzmem, <clears throat> Telecentrum Telesenior. Miałby to być punkt, w którym seniorzy byliby obsługiwani, powiedziałbym na odległość. W tej chwili telemedycyna, elektronika się rozwija bardzo. I w związku z tym właśnie, tu z jednej strony mówiliśmy o dzieciach, ale <clears throat> nasze społeczeństwo się starzeje. Informacje dotyczące stanu województwa, takie nieodlegle będą też za rok 2023, ewidentnie wskazują depopulację, bardzo dużą. Przybywa seniorów, niestety dużo mniej się dzieci rodzi.
I to by była skierowana to telecentrum Telesenior, opracowanie takiej koncepcji i utworzenie w jakichś latach, aby poprawić bezpieczeństwo seniorów. Na przykład <clears throat> instalując, inaczej, przepraszam, zakładając takie specjalne opaski, które na przykład mogłyby być zaprogramowane na niektóre czynności życiowe, tak żeby już nie zgłębiać, żeby je monitorować po prostu i gdyby się coś wydarzało.
Opaski. Mhm. Żeby je monitorować po prostu. Mhm. Mhm.
<clears throat> Znowu, po pandemii sytuacja wielu seniorów, sytuacja czy zdrowie podupadło. Oni wymagają opieki. Bardzo często są samotni z różnych powodów, prawda? Bo daleko są dzieci. No, nasze latorośle też są czasami za granicą. I to byłoby to naprawdę wsparcie przy nagłej pomocy, gdzie to telecentrum by kierowało, czy to sąsiada, czy służbę zdrowia, czy straż. Także no i cieszę się, że w końcu <clears throat> przyszła też refleksja zarządu województwa, żeby jednak zająć się tym tematem, <clears throat> zdiagnozować, ilu tych naprawdę seniorów na przykład potrzebowałoby tej pomocy. A jeszcze powiem historycznie, jak pani była uprzejma wspomnieć moją działalność parlamentarną, to <clears throat> byłem prowadzącym ustawę i inspiratorem w Senacie dotyczącą abonamentu. Otóż <clears throat> w tej chwili, po wprowadzeniu tej ustawy, która zakończyła się sukcesem, gdzie ją prowadziłem, 75-latek nie musi chodzić z druczkiem na pocztę, zgłaszać, że jest już 75 lat, że jest zwolniony.
Zwolniony.
To jest z automatu. To tak przy okazji tego tematu Telesenior, jeżeli chodzi o abonament radiowy.
My na pewno jeszcze będziemy w naszych rozmowach wracać do Teleseniora, bo to jest świetny program, świetny pomysł i wspomniał Pan o refleksji zarządu województwa, ale taką refleksją nie odznaczył się Pan przewodniczący Jaroch, jak wiemy. Podniesie Pan rękę za odwołaniem w czwartek?
Tak, pani redaktor, <clears throat> podniosę rękę co najmniej z trzech powodów. <clears throat> Pierwszy, miałem ten zaszczyt dzięki państwu, historycznie też, przewodniczyć sejmikowi. I nigdy mi nie przyszło do głowy, żeby złamać prawo. Nigdy mi nie przyszło do głowy. A na czym to polegało? Proszę państwa, złożyliśmy wniosek o odwołanie przewodniczącego sejmiku, ponieważ uznaliśmy, że przez te lata niedobrze reprezentuje mieszkańców Dolnego Śląska. Powtarzam, mieszkańców.
No niestety odpisał nam pan przewodniczący na ostatni wniosek, że nie będzie zwoływał sesji, a zobowiązywała ustawa przewodniczącego w ciągu 7 dni od złożenia naszego wniosku, ponieważ, jak pani myśli, pani redaktor, jakie uzasadnienie?
Ponieważ są ferie.
Tak jest. Coś niesamowitego. Myślę, że ta argumentacja może być tylko, nie wiem, do kabaretu, ale tak naprawdę na konferencji prasowej,
Ale może wyjechał pan przewodniczący.
wie pani, ale to są wiceprzewodniczący. No tak to jest, że ja miałem ten zaszczyt i są różne mechanizmy, żeby tą sesję przeprowadzić. W związku z tym to jest kuriozalne, to jest ośmieszające mieszkańców Dolnego Śląska.
Odwołacie?
Zrobimy wszystko, ponieważ no, niektórzy dosyć twardo określają, dwa razy wam się nie udało. Ja wychodzę z założenia, że społeczeństwo nasze Dolnego Śląska, mieszkańcy Wałbrzycha, powiatu wałbrzyskiego, powiatów świdnickiego, dzierżoniowskiego, ząbkowickiego, kłodzkiego, muszą to wiedzieć, dlaczego to robimy. Że to jest zła reprezentacja, łamanie przepisów. Ja już nie chciałbym komentować na Facebooku wpisów pana przewodniczącego, które mówił o błękitnym anszluzie. No coś niebywałego. Znaczy ja nie daję zgody, reprezentując mieszkańców, na taki opis sytuacji. No jednak to jest przewodniczący sejmiku, nie przewodniczący PiS-u. Przewodniczący Sejmiku Dolnośląskiego.
To była zła koalicja?
Wie pani, wybory pokażą. No, ja uważam, że
Mówię o czasie przeszłym, bo za 2 miesiące wybory. Dzisiaj pan premier potwierdził, że wybory 7 kwietnia.
ja myślę, że w wielu przypadkach nie była to dobra koalicja. Daję przykład, że niektóre wnioskowaliśmy my z opozycji. Przecież mój wniosek o telesenior był chyba 4 czy 5 lat z rzędu składany.
A co się radnym nie podobało?
No, wie pani co, trudno mi zrozumieć.
Teleseniorze?
I co teraz nagle się stało?
Że pomysł był wasz?
Czasami odnoszę takie wrażenie, więc nie była to dobra koalicja. Koalicja, która nie chciała też, moim zdaniem, dać...
Ale było też mnóstwo dobrych rzeczy, właściwych. Mnóstwo wielkich projektów.
Wie pani, ja nie powiedziałem... No tak, może tak, tylko że, przepraszam, że powiem geograficznie, w Bolesławcu, w Lubinie, a nam chodzi o południe Dolnego Śląska. Dlaczego? Dlatego, że tutaj średnia PKB unijna jest zdecydowanie niższa od tego PKB na mieszkańca w tych bogatszych, północnych naszych obszarach. I my konsekwentnie dopominaliśmy się więcej na infrastrukturę, więcej na, a chociażby, przepraszam, w ogóle na in vitro.
Oczywiście no, niektóre rzeczy zostały zrobione, ale ja jestem przewodniczącym komisji rewizyjnej. No i uważam, że no, mam pewne wątpliwości, ale może to w przyszłości co do niektórych spraw z tym związanych.
Będzie chciał pan o tym porozmawiać, panie radny?
Myślę, że tak, dlatego że to są pieniądze publiczne, o których chciałbym, jak pani pozwoli, w przyszłości porozmawiać. To są pieniądze publiczne. Pieniądz publiczny musi być kilka razy oglądany. Przysłowiowa złotówka z kilku stron, nie z jednej. I wydawanie jej musi być bardzo uzasadnione. Tak mnie nauczył samorząd. Panie redaktor,
I nie są to, panie radny, żadne nuty odwetowe, tak?
przepraszam, ja w swoim 34 lata w tej chwili jestem związany z samorządem. I to słowo,
No często pada w ostatnim czasie.
wie pani,
Odwetowość, zemsta. Nie zgadza się pan z tym?
no nie, ja dzisiaj słyszę, że byli rządzący te sformułowania cytują w sposób dla mnie <clears throat> zaskakujący bardzo. Ja używam twardej retoryki opartej na faktach. I jeśli coś zostało zrobione dobrze, to trzeba to powiedzieć. Ale jak pani zauważyła, to ten rząd, ta koalicja, która odeszła, używa właśnie z takich sformułowań. Uważam, że bardzo niezasadnie, w ogóle niezasadnie i nie zgadzam się z tym, co mówią byli rządzący.
Na koniec, który z postulatów wyborczych Polski 2050 Trzeciej Drogi najbardziej pana urzekł?
Wie pani co? Urzeka mnie, powiem ogólnie, konsekwencja w realizacji. Natomiast jeśli pani pozwoli, to pomówimy, bo Polska 2050 ma określone propozycje. I jeśli pani pozwoli, kolejnym razem odnieśliśmy. No jednym z nich to już powiem dzisiaj, jest ekologia i w tym zakresie myślę, została przyjęta moja propozycja do realizacji przez ludzi młodych w wieku od 16 do 25 lat na terenie Dolnego Śląska i mam nadzieję, że o tym będziemy mieli okazję porozmawiać.
Koniecznie.
Konkretny projekt złożony przez radnego Jurcewicza, radnego Polski 2050.
Panie radny, w takim razie dziękuję bardzo panu za przybycie dzisiaj do studia, za rozmowę z nami, ze mną i o tych wszystkich kwestiach, o których pan wspomniał, naprawdę bardzo ciekawych, i zobowiązuję pana do tego, żeby spotkać się z nami ponownie za tydzień, może za dwa.
Dziękuję, będzie dla mnie to przyjemność. Dziękuję Państwu.
Dziękuję i do zobaczenia.